Podobno ma Pani dla nas jakąś ofertę.
Dla całej Polski mamy ofertę pierwszego ośmiotygodniowego programu treningowego 8 tygodni do zdrowia.
Oczywiście, kolejny program dla pięknych, żeby byli piękniejsi i zdrowych, żeby byli zdrowsi.
A pan prezes oczywiście jak zawsze wymagający, ale to nie jest taki sam program. To jest program dla każdego, w każdym wieku, o każdej sprawności fizycznej.
Zaraz, zaraz. Jeżeli jest dla każdego, to czy on jest na pewno bezpieczny?
Panie prezesie, za bezpieczeństwo tego programu przed panem prezesem i przede mną odpowiadają trenerzy, lekarz, fizjoterapeuta i mamy także pozytywne rekomendacje 5 wybitnych profesorów Akademii Wychowania Fizycznego.
A co będzie, jeśli nie osiągnę założonego celu?
Ale tutaj każdy stawia swoje własne cele. Czyli jeżeli ktoś na pewnym etapie stwierdzi, że nie ma siły, żeby przejść na kolejny poziom, pozostaje na tym, na którym jest i tak trwa do końca.
Mi się podoba. Zachęcam Państwa, ruszamy 29 września, 8 tygodni do zdrowia. Szczegóły jak zawsze na naszej stronie internetowej www.akademianfz.gov.pl.
Zapraszamy Państwa.
Zapraszamy do zabawy i osiągania sukcesów.